Witaj, miło Cię widzieć ponownie na naszym kanale. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego kupiłeś coś, czego nie potrzebowałeś? Albo zgodziłeś się na przysługę, na którą nie miałeś czasu? Prawdopodobnie zostałeś przekonany. Perswazja jest wszędzie wokół ciebie. To subtelny taniec wpływów kształtujący twoje decyzje i działania. Od reklam po kampanie polityczne, od relacji osobistych po negocjacje zawodowe, umiejętność przekonywania i opierania się manipulacji jest kluczowa. Jak odnaleźć się w tym złożonym krajobrazie, wykorzystując siłę perswazji dla dobra, a jednocześnie chroniąc się przed jej ciemną stroną? Perswazja i manipulacja są często mylone, ale zrozumienie ich odrębnej natury jest niezwykle ważne. Perswazja to etyczna forma sztuki, otwarte zaproszenie dla ciebie do rozważenia innej perspektywy, do dialogu opartego na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Chodzi o jasne i logiczne przedstawienie informacji, odwołanie się do twojego rozumu i emocji, aby zainspirować zmianę w twoim myśleniu lub działaniu. Wyobraź sobie lekarza wyjaśniającego korzyści płynące ze zdrowego stylu życia, zachęcającego cię do podejmowania świadomych wyborów dla twojego dobra. Manipulacja natomiast działa w cieniu, wykorzystując podstęp i presję do osiągnięcia swoich celów. Bazuje na wykorzystywaniu twoich słabości, używaniu informacji jako broni do wymuszania, a nie oświecania. Wyobraź sobie kogoś rozsiewającego plotki, aby zaszkodzić twojej reputacji i uzyskać nieuczciwą przewagę. Różnica tkwi w intencji i przejrzystości. Perswazja dąży do wzmocnienia ciebie, a manipulacja do kontroli. Opanowanie sztuki perswazji wymaga zrozumienia jej podstawowych zasad i etycznego ich stosowania. Jedną z potężnych technik, które możesz wykorzystać, jest tworzenie wciągających narracji. Historie mają moc uruchamiania twojej wyobraźni, tworzenia emocjonalnych połączeń, które wykraczają poza suche fakty i liczby. Na przykład, jako sprzedawca, możesz opowiedzieć historię o tym, jak twój produkt rozwiązał problem poprzedniego klienta, czyniąc korzyści zrozumiałymi i pożądanymi. Budowanie silnych argumentów to kolejny kluczowy element, który możesz wykorzystać. Przedstawiając logiczne uzasadnienie poparte dowodami i przykładami, tworzysz przekonujący argument, który rezonuje z twoimi odbiorcami. Pomyśl o prawniku przedstawiającym sprawę w sądzie, skrupulatnie przedstawiającym fakty, aby przekonać ławę przysięgłych. Etyczna perswazja polega na budowaniu zaufania i wiarygodności, prowadząc do obopólnie korzystnych rezultatów.
Budowanie mostów. Siła empatii i budowanie relacji. Skuteczna perswazja wykracza poza same słowa. Opiera się na nawiązywaniu autentycznych połączeń. Empatia, czyli umiejętność rozumienia i współodczuwania uczuć drugiej osoby, stanowi fundament takich relacji. Aktywnie słuchając i starając się zrozumieć perspektywę drugiej strony, budujesz most porozumienia, tworząc przestrzeń do otwartego dialogu. Wyobraź sobie, że jesteś menedżerem negocjującym nową umowę z pracownikiem, poświęcającym czas na zrozumienie jego potrzeb i aspiracji. Takie empatyczne podejście sprzyja zaufaniu i budowaniu relacji, torując drogę do wspólnych rozwiązań. Budowanie relacji polega na znalezieniu wspólnej płaszczyzny, wspólnych zainteresowań lub doświadczeń, które tworzą poczucie więzi. Jako doświadczony negocjator możesz odkryć wspólne hobby z klientem, wykorzystując tę wspólnotę do zbudowania bardziej zrelaksowanej i produktywnej atmosfery. Pamiętaj, perswazja nie polega na narzucaniu swojej woli, ale na znalezieniu wspólnej płaszczyzny i dążeniu do wspólnych celów. Rozpoznawanie taktyk. Identyfikacja manipulacji. Równie ważne jak opanowanie perswazji jest rozwijanie Twojej spostrzegawczości w wykrywaniu manipulacji. Manipulatorzy to mistrzowie oszustwa, stosujący szereg taktyk, aby wykorzystać Twoje słabości. Mogą stosować szantaż emocjonalny, grając na Twoich uczuciach, abyś spełnił ich żądania. Na przykład znajomy może ciągle przypominać Ci o dawnych przysługach, sprawiając, że czujesz się zobowiązany do zgody na nierozsądne prośby. Inną powszechną taktyką jest sianie paniki, wyolbrzymione groźby lub ostrzeżenia, aby wzbudzić lęk i kontrolować Twoje wybory. Pomyśl o polityku stosującym taktykę strachu przed wyimaginowanym wrogiem, aby zdobyć Twoje poparcie dla kontrowersyjnej polityki. Rozpoznanie tych manipulacyjnych taktyk to pierwszy krok do oparcia się ich wpływowi. Obrona swojego terytorium. Strategie oporu. Po zidentyfikowaniu manipulacji ważne jest, abyś miał strategię oporu. Jednym ze skutecznych podejść jest asertywna komunikacja. Jasne i spokojne określanie swoich granic, wyrażanie swoich potrzeb i odmowa ulegania presji w niekomfortowych sytuacjach są kluczowe. Wyobraź sobie sprzedawcę stosującego agresywne taktyki, a ty stanowczo, ale uprzejmie deklarujesz brak zainteresowania, nie dając się zwieść jego metodom.
Kolejnym potężnym narzędziem jest zadawanie pytań. Manipulatorzy polegają na kontrolowaniu narracji. Zadawanie wnikliwych pytań może zakłócić ich taktykę i ujawnić ich prawdziwe intencje. Jeśli ktoś próbuje wywrzeć na ciebie presję, abyś podjął decyzję, proszenie o czas do namysłu lub szukanie dalszych informacji może pomóc ci odzyskać kontrolę. Pamiętaj, masz prawo powiedzieć nie, chronić swoje interesy i nie dać się zmanipulować. Wybierz perswazję, odrzuć manipulację. Twoje wezwanie do działania. W świecie zalewanym informacjami i wpływami, Twoja umiejętność etycznego przekonywania i opierania się manipulacji jest najważniejsza. Rozumiejąc zasady perswazji, wykorzystując empatię i budując autentyczne relacje, możesz wykorzystać jej moc dla pozytywnych zmian. Jednocześnie, rozpoznając taktyki manipulacji i stosując strategię oporu, możesz chronić się przed jej szkodliwymi skutkami. Droga do opanowania perswazji i opierania się manipulacji jest ciągła, wymagająca Twojej stałej świadomości i praktyki. Wykorzystaj moc etycznego wpływu, buduj mosty, inspiruj do zmian i twórz bardziej sprawiedliwy i równy świat. Odrzuć cienie manipulacji, broń swojej autonomii i podejmuj świadome wybory. Wybór należy do Ciebie, a stawka nigdy nie była wyższa. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.